Teraz przyswajalność Chela-Mag B6 plus D3 jest wspierana podwójnie. Oprócz zwykłego kofaktora ma też witaminę D3, która może poprawiać przyswajalność magnezu. Ponadto oszczędzasz. W cenie Chela-Mag B6 plus D3 otrzymujesz i magnez, i witaminę D.
Chela-Mag B6 plus D3. Podwójna moc przyswajania magnezu. W korzystnej cenie.
Bycie numerem jeden to ciężka praca, dużo pasji i jeszcze więcej plam. Wybierz nowy Persil Premium. Doskonałe usuwanie plam, jeszcze większa czystość i świeżość nawet przez 4 tygodnie. Nowy Persil Premium. Najlepszy żel Persil. Wypróbuj też nowe kapsułki Persil Premium. Najlepsze kapsułki Persil. Zawsze trzymaj poza zasięgiem dzieci. Okej, płyn micelarny usuwa makijaż. Ale co z pozostałościami? Odkryj nową generację płynów micelarnych Nivea Micellar. 0% pozostałości. Bez śladów po makijażu, bez tłustego filmu. Pozwól skórze oddychać. Micellar. Nowy płyn micelarny od Nivea.
Ciesz się życiem i płać mniej za to, co dobre. Kupuj w Lidlu i oszczędzaj więcej na wszystko, co sprawia Ci radość. Kup na przykład łopatkę wieprzową 38% taniej, 7,95 za kilogram. Mleko UHT 3,2% marki Pilos 20% taniej, złoty 59 za litr przy zakupie 6 opakowań. I Coca-Colę 31% taniej, 2,39 za litr przy zakupie dwupaku. Lidl. Więcej na radość z życia.
A Misiu?
Co?
A wiesz, że wymyślili coś takiego, że jak się weźmie kawałek jednego zwierzątka i drugiego, to może wyjść trzecie inne?
No tak, ale musi być samczyk i samiczka, nie?
Nie, właśnie inaczej. Możesz dać na przykład włosek świni i łuskę krokodyla i wyjdzie krokoświnia. Jakiś uczony to wymyślił, mądry strasznie.
<laughs> Tak, Spielberg, Steven Spielberg, dawno temu w Parku Jurajskim.
Może i tak. I to nie tylko ze zwierzątkami, ale i z roślinkami tak jest. I ze wszystkim, co ma taki specjalny kod.
Jaki kot?
No taki na D, no. No skrót jakiś.
Kod Da Vinci.
Chyba tak. I bierze się próbkę komórki z tym kodem Da Vinci i drugą i miesza się i wychodzi coś nowego.
No i co?
No i ja chcę, żebyśmy zrobili tak.
Jak co? Z nas? <laughs> To nie można po ludzku?
No i nie z nas, czegoś innego.
No ale co tutaj może mieć taki kod Da Vinci?
No jakaś roślinka albo coś ze zwierzątka.
No i misiu, tu wszystko jest ze zwierzątka albo z roślinki.
No to dawaj, na przykład to.
No i co do tego?
Tu leży jakiś ogórek.
No i co teraz?
Czekamy.
Ile to potrwa jeszcze?
Czekaj, doleję trochę chytrego z dzisiaj.
Ale jazda!
O, jaki śliczny kwiatuszek!
Nie zbliżaj się, misiu, to może ugryźć.
Nie, tu jeszcze nie dojrzałe. Idę to zakopać w ogródku.
Ostrożnie!